Gdzie w Europie pracownicy są najbardziej zadowoleni ze swoich zarobków? Najbardziej niezadowoleni z wynagrodzeń pracownicy w Europie to głównie mieszkańcy Bałkanów. Większość Słoweńców, Serbów i Chorwatów uważa, że nie zarabia tyle, na ile zasługuje. W skali całego kontynentu niemal połowa pracowników deklaruje, że otrzymuje niewystarczające wynagrodzenie, przy czym kobiety zgłaszają to nieco częściej niż mężczyźni. Zaskakujące są jednak opinie pracodawców. 64% z nich twierdzi, że płaci swoim pracownikom godziwe pensje. Największe rozbieżności między pracownikami a pracodawcami występują w Irlandii i Wielkiej Brytanii, gdzie sięgają 21 punktów procentowych. Analiza poszczególnych sektorów pokazuje, że najbardziej niezadowoleni są pracownicy służby zdrowia i edukacji. Wśród nich na szczycie rankingu znajdują się słoweńscy pracownicy służby zdrowia, niemieccy pracownicy branży hotelarsko-gastronomicznej oraz szwedzcy nauczyciele. Z drugiej strony najbardziej zadowoleni z wynagrodzeń są pracownicy w Belgii i Holandii. W tych krajach ponad 60% ankietowanych deklaruje satysfakcję z pensji. Holandia wyróżnia się jako niemal raj dla pracowników, w którym najmniej narzekają pracownicy administracji, usług komunalnych oraz urzędnicy służby cywilnej.